Cześć wszystkim, dzisiaj zaprezentuję Wam bardzo ciekawy samochód, który zresztą też jest do sprzedania, także zapraszam, kto by chciał. Od razu powiem, może będzie czuć tak dosyć kiepsko, bo jest silny wiatr, a ja na mikrofonie zgubiłem tą taką od wiatru nasadkę, także, no ale mam nadzieję, że będzie czuć. Od razu powiem, już przed chwilą zmierzyłem cały samochód miernikiem. No to jest, powiem wam tak, rzadko spotykany już, całkowity oryginał, żadnego elementu nie ma malowanego. Wszędzie idzie 70-90 mikronów, także to już rzadkość, powiem tak. Gadałem przed chwilą też z właścicielem, bardzo miły taki starszy pan. Od razu jak on otworzył maskę, no nawet nie tak, jak otworzył garaż, no to ja od razu zauważyłem, że to będzie ciekawy samochód zadbany przede wszystkim. No to tak. Są wiadomo po takich, to jest 7, a zresztą zobaczę, chyba 78 rok, no. Pod maską zobaczymy na tabliczce. Ma wiadomo jakieś odpryski, no za chwilę to poszczególne elementy to pokażę. Ale co ważne, że nie malowany żaden element, także dobra, to może zacznijmy od lewej strony. No to tak, lewej przedni błotnik, no takie małe odpryski, kropeczki. Lewe przednie drzwi też mają takie małe kropki. No i tu na dole troszkę tak jak wjeżdżali do garażu, no to troszkę przerysowali, ale to dosłownie dało się to spolerować, ale jest małe takie załamania. Nie wiem czy... O, chyba, no, chyba widać. Tu jest takie małe po prostu załamanie.
Tu na wytłoczeniu też jest ryska. Mam nadzieję, że będzie widać to. O, może chyba tak będzie widać. Tu jest też taka kropeczka. Tu mała też jest. Dobra, tylne drzwi lewe. No to tu jak rysowali, powiedzmy, no to troszkę tu przeszło tu już też na tylne drzwi. Na dole też tu takie, no też takie wgniotki, powiedzmy, ale nie było nic malowane. Tu akurat troszkę podmalowali, no na tym obszarze, powiedzmy, no bo to widać, no bo było chyba grubsze zarysowania, tu chyba przeszło do metalu, dlatego to zrobili, żeby zabezpieczyć. Dobra, od góry też tu troszkę była ryska, no to też tu tak pasek mały prysnęli. No tu takie śladki, kropeczki. Dobra, tu też jest takie zarysowania, tu na ranciku. Od góry to, no od góry też takie trzy kropeczki. No od dołu to tak, tylko małe odpryski od kamieni, powiedzmy tak. No tu też takie małe śladki. Chrom to jest w perfekcyjnym stanie, lustro. Dobra. Na klapie bagażnika no to takich aż dużych jakichś śladów nie ma. No tu jedna kropeczka jest, tu druga jest. Także tak. Od dołu tylny pas nie zardzewiały w ogóle. No i popatrzcie od spodu, jak ten samochód wygląda. To jest perfekcja. Ten samochód ma 70 tysięcy przebiegu oryginalnego, bo ten samochód od nowości w jednych rękach. Ale właściciel tego samochodu jest mechanikiem w zakładach mechanicznych, także miał dostęp i możliwość naprawiać swój samochód, żeby... No tu koło zapasowe. Dobra, tu jest No, fabryka, lewarki. No, po prostu o ten samochód dbają. I to dbają także. Dobra, lecimy dalej. Prawa strona. No, prawa strona to akurat lepiej wygląda pod względem jakichś zarysowań. Tu tylko na dole takie małe zarysowanie jest. I jeszcze, no tu kropeczki takie małe są. I na przednim prawym błotniku też troszkę, jak wjeżdżali do garażu, no to opony stały obok, no to jest po prostu wgniotka. Nic tu, żadnej szpachli nie ma. Tu nawet można tą technologią PDR-a tymi grzybkami powyciągać, mi wydaje się, żeby tu nawet nie ruszać tego błotnika. No ale to już tak. Dobra, tu tak wychodzi czerwone takie. No to jest też ten surik, którym zabezpieczone jest. Tak, opony mamy wielosezonowe, a bieżniku jeszcze sporo jest. Dobra. No jak widać, zakonserwowane to. No i widać, jak wyglądają śrubki nakrętki. Także to o czymś mówi. Ja by tak powiedział. Dobra, z przodu, no to teraz to jest przykryte takim z tamtych lat, żeby nie tak było zimno silniku, powiedzmy tak. Można. No to już właściciel mi pomoże, to zdemontuję ten.
То я надевал, чтобы быстрее нагрелось.
O! O, no i tak to wygląda. No jakieś tam wiadomo małe odpryski są. Dobra, a teraz zobaczcie, jak wygląda pod maską. Pod maską to powiem wam tak. Bardzo podobny stan do tej Wolgi, którą wczoraj nagrywałem z kolekcji. Czyli prawie jak wyszło z fabryki. Nic tu nie cieknie. Jest wymieniony tylko, wiadomo, gumowe elementy, które popękały. Gaźnik jest standardowy.
Także w większości przypadków to już wymienione na gaźniki tam od Lady, od różnych, ale tu akurat wszystko jest w standardzie. Rozrusznik też jest standard. No tu po prostu pod maską jest perfekcja, ja by tak powiedział. Przekaźniki, nie przekaźniki, wszystko jest elegancko. No i aha, 82 rok jest, no tak jak mówiłem, ale no gaźniczek jest po prostu jak wyszedł z fabryki. Silniczek pracuje elegancko, zresztą widzieliście, jak wyjeżdżało z garażu. Silniczek jest suchy. Jest wymieniona skrzynia biegów na pięciobiegową, oryginalną, nową, kupioną właśnie od Gaza. Czyli to jest jedna przeróbka, ale to jest przeróbka, można powiedzieć, fabryczna. To nie było tam coś dorabiane. Po prostu stara skrzynia czterobiegowa była zdemontowana i na miejsce tej dana pięciobiegowa, na te same miejsce, na te same szpilki, tylko stara czterobiegowa była montowana na 5 szpilek, a ta na 4, ale na tych samych miejscach, także to można byłoby powiedzieć, że przeróbka na plus, powiedzmy tak. Dobra, zajrzyjmy do środka. Tu jest też jasne wnętrze. Tu dane pokrowce, ale pod pokrowcami znajduje się nowe siedzenia, dajmy na to, tak by powiedział. No to i tak, to jest akurat 24 Wolga z pierwszych lat produkcji, która z przodu ma podłokietnik, który robi, można zrobić po prostu jeszcze miejsce jedno do siedzenia. Dobra, to już wsiądę do samochodu. Aha, no i tak, mamy przebieg 82 442 km. Słyszycie ten dźwięk? Mi wydaje się, że czuć to było przed chwilą. Zegarek chodzi. To już też jest rzadko spotykana rzecz. Dobra, no to i tu mamy. No tu po prostu jest no taki penalik plastikowy. Dobra, to postawimy tak, jak było. Jest wsadzone radio niefabryczne, ale fabryczne jest. Fabryczne jest, także właściciel da z samochodem. Tu jest lustro z takimi na rogach. Dobra.
Światełko świeci. Dobra, podsufitka jest w eleganckim stanie. No to tu do nowego radia, no to dane głośniczki. Dobra, no to kontynuujemy. No to tak. Z tyłu, no zresztą teraz siądę do tyłu, no to pokażę głośniczki z tamtych lat radzieckie. Dobra, to jeszcze skoro jestem tu, no to tu ślady od gumek, że samochód większość czasu stał po prostu. O, perfekcja. Dobra, no to tu mamy te głośniczki, które pasują tu do tego samochodu. To są pierwsze głośniki, które nie fabrycznie, ale pasują do samochodu. No i dane jeszcze siateczki takie, powiedzmy. No to z przeróbek, no to tyle. No z tyłu to sprężyny. A zresztą jak i z przodu jest, siedzenie po prostu jest niezniszczone, także można byłoby powiedzieć, że po prostu jest nowe. No tu wszystkie elementy. Na dole drzwi. No tu akurat wszystkie wnętrza, tam zresztą w bagażniku też takim środkiem mowilem z tamtych lat. No jeszcze jak samochód był nowy, no to był po prostu zabezpieczony. No to ten samochód akurat nadaje się po prostu do wstawienia do garażu, można tak powiedzieć. Ja by tego nawet by nie malował. No i perfekcyjnie zamykają się drzwi. Dobra, kolpaczki pięknie wyglądają. No i tu tym surikiem było wszystko po prostu zabezpieczone. No jak widać, to jest takie powiedzmy czerwono, takie czerwony taki środek. No i pokażę tu od spodu, żeby też widzieli, że to jest po prostu zabezpieczone i tyle. O. No. Także ten samochód akurat trafił w dobre ręki, ja by tak powiedział. No i dlatego on w takim stanie jest zachowany, jak jest zachowany do tej pory. Dobra.
Także no jeszcze tu z przodu pokażę, ale tu to wygląda tak samo. Wszystkie elementy po prostu nowe. Ja by tak powiedział. No. Także nie będę jeszcze tam dużo opowiadać, po prostu chętnych zapraszam do kontaktu, bo ten samochód, ja by szczerze mówiąc, kupiłby dla siebie nawet, bo to można powiedzieć, że jeden z niewielu samochodów, który mi na pierwszy rzut oka podoba się po prostu, bo po prostu jest, nawet by tak powiedział, kupiłby dla siebie go, bo bardzo mi imponuje właściciel tego samochodu. To od razu widać, że to nie jest handlarz, na przykład taki jak był od tej buraczanej Wolgi. To jest po prostu bardzo miły pan, który po prostu dba o ten samochód. No i nie ukrywa, że nie chce tego samochodu sprzedawać, ale sytuacja się zmienia i on po prostu już no, nie ma sił, czasu dbać o ten samochód, a samochód po prostu no, potrzebuje, wiadomo, żeby raz na jakiś czas wyjechać, przelecić kawałek trasy, zresztą co właściciel i robi raz na jakiś czas. Ale powiem wam tak, że no za chwilkę poproszę, żeby odpalili silnik i pod maską nagram ten dźwięk. No i odpalenie silnika, to co mówiłem wam. Chodzi po prostu jak zegarek. No. Podniosę mikrofon, żeby usłyszeliście. No, tak brzmi silnik gaza.
Elegancko. Dobra, no to na dzisiaj ten odcinek kończy się. Tak jak mówiłem, chętnych zapraszam do kontaktu. Tylko bardzo proszę kontakt w tej chwili albo przez maila, albo przez Viber, albo WhatsAppa, bo akurat już wystawili mi taki rachunek za połączenia zagraniczne, że <laughs> trzeba będzie sprzedać nie jedną Wolgę, żeby zapłacić. Także chwilowo będę nieosiągalny przez zwykłą komórkę. Dobra, no to kończymy na dzisiaj. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.